Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku pokażę nowe nabytki, nowe młode i nowe jajka w hodowli. Ponieważ wbiliście 120 łapek, więc dodaję ten filmik. No i tradycyjnie jak będzie tyle samo łapek w górę pod tym, dodam od razu kolejny odcinek, także lajkujcie, subskrybujcie i zaczynam pokazywanie. Na początek, jak widać, jest para moich mewków, tych starych. Tu jest ich młody. Fajnie rośnie, ładny będzie gołąbek, ładna koronka, jak widzicie, mu się robi. Będzie to chyba samiec. No a tutaj już gołąbki powoli będą, widzę, się na kolejne jajka ciągnąć, bo siedzą razem w misce. Także cieszę się z tego młodego, jest to mój już drugi młody mewek. I pokażę teraz już nowe nabytki. Jest to para srebrnych pawików indyjskich. Kupiłem je na targu w Busku Zdrój, bardzo fajne targi. Jak ktoś ma blisko, to może śmiało jechać. No, to akurat jest samiczka. Srebrny kolor u indyjskich nie jest taki bardzo popularny, nie jest aż tak powszechny jak biały, czy tam na przykład czarny, ale udało mi się kupić taką parę srebrnych pawiczków indyjskich, z czego się bardzo cieszę. Oczywiście one nie mają takich okazałych tych ogonów jak te zwykłe, no ale nie ma szans kupić indyjskiego z takim ogonem na przykład jak o ten nakrapiany. Widzicie, potężny ogon. Ten oczywiście sporo mniejszy ogonek jest. Tutaj pokażę od razu samca, który siedzi na jajkach, ponieważ w około tydzień od kupna już mi zniosły jajka, z czego się bardzo, bardzo cieszę. To jak widzicie, ładnie sianem wyłożyły sobie. Dwa jajka już są. Samczyk ogólnie jest trochę wyższej klasy niż samiczka, mi się on też bardziej podoba. Ma sporo większy ogon. No i taką ma fajną postawę, ale nie będę go z jajek ściągał, bo po co go stresować. I drugą parą nowych nabytków są kingi, które też już zniosły pierwsze jajko. Wczoraj samiczka zniosła. I tak, oba gołąbki są z 18 roku. Ten samczyk jest z września, a ona chyba z maja. Od różnych hodowców je kupiłem. No i tak, samczyk tu po prawej, jak widzicie, taki fajny kolorek. Samiczka po lewej też nawet kolor fajny. Tu tak może średnio to widać, no ale nie będę jej płoszył z tego jajka. Też jak widzicie, gniazdo sobie ładne zrobiły. No i ogólnie bardzo szybko te dwie nowe pary zniosły mi jajka. Nawet się nie spodziewałem. A i te indyjskie są też z 18 roku, zapomniałem dodać. I tak to się prezentuje. Indyjskie siedzą około 5 dni na jajkach. Te dopiero wczoraj samiczka zniosła. Także dwie nowe pary, pawiki i takie kurczaki. Jak się ogólnie weźmie w rękę, to naprawdę czuć wagę. Ta samiczka ogólnie jest cięższa, ma około kilograma, samczyk trochę mniej. No ale on jest późny, więc jeszcze nabierze masę. Ogólnie bardzo się cieszę z nowych nabytków, tym bardziej, że znoszą jajka.
No i co? Ogólnie teraz żernik wystawiłem, żeby łatwiej mi było nagrać. Zaraz sobie gołąbki nakarmimy. No i co? Ogólnie w tych tutaj celach trochę wysypałem tym wapnem, bo sprzątałem parę cel. Teraz akurat jestem w trakcie sprzątania, jak tutaj widzicie tutaj. Sprzątnięta cela, tu sprzątnięta, ta sprzątnięta. Tak powoli sprzątam. Siodełka posprzątałem. Oczywiście tym wapnem są wysypane zapachowym. I pokażę tutaj tak. Pierwsze to są dwa młode. Tutaj posuniemy pawika, żeby mi nie przeszkadzał. O. Pierwsze to są dwa młode pocztowe po moim pstrym samcu i nakrapianej samiczce. Pierwszy jest to taki młody, dopiero zeszły z gniazda. Ogólnie tam jest ich cela, o tutaj gdzie pawik siedzi i mewek. Wczoraj zeszły tu na ziemię. Pierwszy to po prawej taka lekka strzałka, jak widzicie. Drugi po lewej taki większy, będzie to samczyk na 100%. Nakrapiany. Ogólnie on, jak widzicie, został podziubany troszeczkę przez mewka, nic mu się tam poważniejszego nie stało. Parę piór wyrwanych z główki. No a tak to ładne młode. Z tydzień będą już powoli wychodziły na klapę. Ogólnie tutaj tak młodych nie widać za bardzo, bo wyszły na wolierę, także zaraz się udamy na wolierkę. Tu jeszcze zapomniałem pokazać młodego koszułę, jest to już drugi w hodowli. To będzie na 100% samczyk, a tamta jego starsza to będzie siostra. Także wyszedł samiec i samica, ale oczywiście parować ich nie będę, ze względu, że są rodzeństwem. Tak jak widzicie, już mu się ładnie szyja błyszczy. Ogólnie gołąbek wyszedł tak ładny, że nawet się tego nie spodziewałem. Jak widzicie, gołąbek nie ma ani pół piórka przebarwienia pod szyją. O, jak widzicie, elegancki wyszedł gołąbek, czerwony po ojcu. No i ogólnie powiem, że to jest najładniejszy teraz koszuła, no bo wyszedł bardzo elegancki tu z przodu. Bardzo też fajnie rośnie. No tu przyleciał ojciec, tu siedzi samiczka. No i co, idę już na wolierkę pokazać resztę młodych. No, jesteśmy już na wolierce, tu siedzi sobie ta niebieska samiczka pawika. Tu siedzi moja para, to jest grucha samczyk. No, tu zszedł pawik biały. Tu przepiórki mają kukurydzę. Dobra, ale idę już do młodych. Tu jest Mikołaj, o, sobie siedzi, jest na sprzedaż samczyk. Także jak ktoś chce kupić zaobrączkowanego młodego samczyka, mogę sprzedać. Wysyłki nie ma, jakby ktoś się chciał już pytać. I co tutaj siedzi? Młody mewek, ten starszy. Jak widzicie, zaobrączkowany też. Młody już wyszedł mi 3 razy na dach.
Dalej, tutaj rodzeństwo po tej parze od czerwonej samiczki. Takie dwa młode też już fajnie latają. Dalej idąc, tutaj ta pstra. To będzie chyba samiczka, bardzo piękna. Tam młody koszuła, ta młoda samica, co mówiłem. Tutaj stara samica. O, i tutaj jeszcze taka też lekko pstra młoda samiczka. No i tyle tutaj z tych gołębi. Trochę tych młodych jest, trochę trzeba będzie już sprzedać, bo narobiło się tego sporo. No i tyle byłoby w tym filmiku. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie, czy wam się podobają nowe nabytki. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.